Moi drodzy, siódmy luty, godzina czternasta trzydzieści, oficjalnie zdałam sesję, także <laughs> w końcu mega się cieszę. Witam Was wszystkich widzowie w kolejnym odcinku z Minecrafta. W dzisiejszym filmie oczywiście ciąg dalszy naszych przygód w piwnicy Herobrine'a. Zobaczymy, jak to będzie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się wyjść, ponieważ oczywiście dostaliśmy pewne ciekawe informacje od Herobrine'a, także bądźcie ze mną do końca. Na pewno warto, zostawcie łapkę, subskrypcję i bardzo Wam dziękuję za wszystkie łapki, które zostawiliście, ponieważ dzięki nim właśnie zdałam sesję. Dziękuję też Wam za wyrozumiałość. E, także co, no widzimy się po prostu w Minecrafcie. Co prawda to nie koniec moich zaliczeń, ponieważ jutro mam jeszcze dwa kolokwia zaliczeniowe, ale to słuchajcie, jest po prostu mały pikuś w porównaniu do tego, co to było na tej sesji. Ogólnie rzecz biorąc, no to udało mi się wszystkie egzaminy zdać powyżej cztery, więc no po prostu jestem mega z siebie dumna, także jest widzowie bardzo, bardzo dobrze. No i ogólnie rzecz biorąc, to jestem bardzo szczęśliwym humorze, ale nie powinno być takiej szczęśliwym humorze, ponieważ jesteśmy oczywiście zamknięci w piwnicy Herobrine'a, ale jakby ja jestem w szczęśliwym humorze, bo tak jak mówię, no zdałam sesję, kurde, <laughs> dzisiaj naprawdę miałam ostatni egzamin z historii literatury polskiej, z literatura to jest międzywojnia i w ogóle tutaj zniknął parkour. Okej. Okay. W każdym razie tak, literatura międzywojnia i dostałam cztery i pół, ja nie mogę, to jest takie cztery plus, więc yy, dobra. Ja po prostu możecie być ze mnie dumni, widzowie, możecie być ze mnie dumni. Swoją drogą w komentarzu napiszcie, e, jak tam wasze, że tak powiem, e, oceny, także koniecznie napiszcie mi, jak wam idzie w szkole. Mam nadzieję, że oczywiście dobrze. A my teraz przechodzimy do naszego odcinka, ponieważ tak, mam tutaj jedzonko normalne, widzowie, aż to jest dziwne. E, mam oczywiście wodę i mam nową książkę, e, w której napisane jest: bardzo podobało mi się oglądanie tego, jak cierpisz. To było w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, to koniecznie zerknijcie, ne? Bo e, mega się nacierpiałam. W każdym razie kontynuując. Dobrze się sprawujesz. Zostały Ci dwa zadania do zrobienia i będziesz mogła opuścić to przytulne miejsce. Mega przytulne. Zadanie czeka na Ciebie w sali głównej H, ale tu jest jeszcze druga strona z tego co widzę. P S, nagroda na dziś to ciepłe jedzenie. Okej. No cóż, faktycznie mamy ciepłe jedzonko. Cieszę się, że możemy zazjeść. Przykro mi, że nie mogę ściągnąć ym, tej złotej brzydkiej zbroi, więc musimy się widzowie zdecydowanie zabić, żeby ją ściągnąć. I to jest hala główna, tak? Chyba tak. Dobra. Okej, okej. Mamy dużo rzeczy. Mamy jakąś książkę na samym początku. Uuu. Dobra, zaraz zobaczymy. Zadanie. Zbuduj dla mnie tutaj pomnik. O matko, tylko nie budowanie. No way! No dobra, widzowie, no cóż. Jest to jedno z dwóch zadań, z tego co pamiętam, ponieważ Herobrine napisał, że mamy dwa zadania, więc to oznacza, że zbliżamy się, widzowie, ku końcowi. Zarąbiście. Dobra, no to w takim razie tak. Nie wiem, jaki mam zbudować pomnik Herobrine'owi. Jest tutaj złoto, jest tutaj dużo różnych y, rzeczy. Szczerze, no dobra, weźmiemy wszystkie budulce poza... Dobra, to też weźmiemy. Wszystkie budulce weźmy. Pomnik dla Herobrine'a, jejku, to jest po prostu straszne, co ja teraz robię. Bardzo, bardzo nie chcę, no ale muszę, żeby się stąd wydostać.
Więc w takim razie budujemy, widzowie, pomnik dla Herobrine'a. Od czego mam zacząć? Nie mam pojęcia. No zastanawiam się, czy po prostu nie zrobić jego głowy. To jest coś w rodzaju chyba pomnika, nie? Hello. E, tak mi się wydaje, ale dobra. E, mam pomysł, widzowie, mam pomysł, bo w sumie to nie, nie było powiedziane, że nie mogę tutaj e, z tych e, budulców robić różne rzeczy. Więc ja też się za to zabiorę i czy można zrobić coś takiego? Oczywiście, że można. Wspaniale, widzowie. No to w takim razie oczywiście robimy. Ten stone, ojejku, nie chciałam tego zrobić. Ten stone mi się bardzo przyda. Oj, widzowie, będzie ciężko, będzie bardzo ciężko, no ale próbujemy. Tutaj powiedzmy, że będzie wejście do tego pomnika, więc tutaj mamy tak i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, raz, dwa, trzy. Czy tutaj to jest równe? Tak, jest równe. Dobra, i tutaj będzie to podstawa do tego, że tutaj będzie, że tak powiem, no kurde, nie wiem, jak wam to mam powiedzieć. Sorry, że się tak kurde jąkam i tak dalej, ja po prostu nie wiem, co mówić. Dzisiaj się namówiłam zdecydowanie wystarczająco, że tak powiem, jeżeli chodzi o mój egzamin właśnie z międzywojnia, więc musicie to wy mi wybaczyć. Dobra, będzie coś takiego. E, tutaj ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć? Co? Jak to dziewięć? Jak to dziewięć? Ale to przecież jest dobrze zrobione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Aha. Aha, więc to tak. Dobra, to w takim razie ja to potrzebuję zrobić tak. I to musimy niestety zniszczyć. E, ale dobra, to nam wypadnie, więc git. E, no i ojejku, co tu się w ogóle wydarzyło, widzowie? Mayday. Dobra, mamy to i tutaj też o jeden wystaje, jeden wystaje. Dobra, i tutaj w takim razie mamy dziesięć. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, wiem, że to jest dla was bardzo trudne i skomplikowane i nie wiecie pewnie totalnie, o co mi chodzi i co ja takiego robię, ale musicie mi, słuchajcie, e, no po prostu dać e, wolę i, i, i ja wam pokażę, że to będzie bardzo ładne, okej? Więc mam nadzieję, że mi w ogóle nie starczy budulców, że mi starczy budulców w zasadzie, no bo jednak zależy mi na tym, żeby to było naprawdę ładne, e, bo chciałabym się stąd jak najszybciej oczywiście wydostać. To by było całkiem miłe. Dobra, próbujemy. Widzę już, że z budulcami oczywiście jest bardzo, bardzo średnio i bardzo słabo. Mamy w ogóle pochodnie, to to ładnie tutaj popostawiamy oczywiście, bo tak jak mówię, ja jestem budowniczym i to mi nigdy nie zostanie ten y, tytuł w ogóle zabrany. Nie może mieć sobie ten tytuł zabrany, więc dobra, bardzo się staramy. E, I tak, tutaj byłaby woda czy coś takiego, tutaj będzie normalne ten, no zresztą zobaczycie, widzowie, ja nie chcę się tak, tak dużo tłumaczyć, ponieważ zobaczycie, widzowie, zobaczycie, okej, ale jest całkiem fajnie to wygląda, tutaj będzie jakieś ładne wejście, of course. I myślałam, żeby to całe w ogóle ze schodków zrobić naokoło, ale nie wiem, czy by mi starczyło schodków, więc na razie nie będziemy aż tak, że tak powiem, e, jak to się nazywa? Nie będziemy aż tak kombinować z tym. Dobra.
He, lecimy dalej. E, lecimy dalej z tematem. E, musimy zrobić głowę, ponieważ tutaj będzie głowa po prostu Herobrine'a. E, tak to sobie wymyśliłam, więc robimy, tutaj jest środek i zastanawiam się tylko, tu jest na pewno środek, trzy, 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 dobra. E, czy robić to w, tak na, w tym miejscu już, czy zrobić jakieś to wyższe i tak dalej, takie wow, ale no szczerze nie mam pomysłu na to za bardzo, więc chyba zrobię już tutaj, widzowie, tę głowę, e, więc użyję do tego e, takich podpórek, w, w zasadzie takie drewno i teraz, widzowie, lecimy. Nie wiem za bardzo, jak głowa Herobrine'a wygląda. To może być, widzowie, tragiczne w skutkach. Mam nadzieję, że Herobrine nie obrazi się na mnie śmiertelnie za ten, e, za ten budu-, pięk-, za ten piękny, naprawdę piękny budulec, widzowie. To będzie piękne, to będzie przepiękne. Mam przynajmniej taką nadzieję, widzowie. Oby się mu spodobało, ponieważ ja chciałam stąd po prostu wyjść. Dobra, czekajcie, bo ja nie wiem, widzę, że burzyć nawet rzeczy. Wychodzimy tędy, proszę bardzo. I potrzebuję jakiejś pochodni, która tam będzie w środku, bo to jest mega ciemno. Dobra, zarąbiście. E, tak to wygląda, widzowie. I tutaj będzie głowa Herobrine'a. Czy to będzie wyglądać dobrze? Nie mam pojęcia, szczerze mam to e, <laughs> w nosie. Dobra. E, buzia, buzia. Jak on ma buzię? Jak ma, jak wygląda buzia Herobrine'a? Szczerze nie mam pojęcia. Powiedzmy, że coś w tym stylu. E, tu będzie coś takiego. Nie wiem, czy dobrze kombinuję. To będzie coś takiego. Czy to będzie coś tak, tak, że takie wąso ma, wiecie, o co chodzi? Chyba coś, coś w tym stylu było, nie? Jakoś tak, na pewno, na pewno widzę, dobra. O nie, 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 nie tyle brązowego, nie chciałam tutaj tego dać. Dobra, czekajcie, musimy to sobie pozmieniać. Okej, sorki, memorki. No i teraz widzę, możemy lecieć. Yy, nie wiem, jakie on ma oczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, na pewno na osiem to jest. Yy, to wiem na sto procent. Jak mi zabraknie budulca, no to nie wiem, co zrobię też. Yy, dobra, i on oczywiście tutaj ma włosy. Dwa ostatnie, powiedzmy, że to będą jego włosy, co? Yy, dwa. Coś takiego zróbmy. Dobra. Na razie takie coś, to jest oczywiście wszystko, widzowie, e, stricte poglądowe. To będziemy na pewno poprawiać, więc e, totalnie się nie martwcie. Dobra. I zobaczmy, jak to wygląda. Dobrze, wygląda to, <laughs> to fatalnie. Dobra, ale spokojnie, widzowie, spokojnie, to jest tylko yy, zarys, to jest tylko i wyłącznie zarys, ponieważ damy radę. Czy mam biały bloczek? Oczywiście, że mam biały bloczek i tak. Herobrine ma chyba tak oczy, nie? Iż, dobra, dobra, tak nie ma, tak nie ma, widzowie, tak nie ma zdecydowanie. To totalnie nie są oczy Herobrine. Dobra, tak, tak ma, tak ma, tak ma. Dobra, lepiej to wygląda. Okej, już się bałam, że tego nie damy rady, widzowie, w żaden sposób naprawić. Okej, teraz tak, przechodzimy. Ej, szczerze i tak to wygląda tragicznie. Coś tutaj zepsułam zdecydowanie, ale jeszcze nie wiem co, ale to obiecuję, że poprawimy, dobra? Żeby to było dobrze. Chociaż może tak zostawimy, tak na złość, że tak powiem, wiecie, o co chodzi, nie? Żeby to, żeby było na złość, żeby było na złość Herobrine'owi, bo oczywiście on nie jest cool, ale ja może nie będę tego mówić głośno, ponieważ jeszcze, jeszcze nas zabije za to, albo nie wypuści, czy coś, nie wiem, no nie chcę po prostu mieć żadnego tutaj przypału. Dobra, widzowie, to wygląda, ja bym powiedziała, jak to wygląda, ale nie chcę, żeby jak ta os to wygląda, ale, a dobra, muszę to inaczej, bo to wygląda jak osoba, o której nie można mówić na polskim YouTubie.
Okej, ja to muszę poprawić. Dobra, widzowie, e, poprawiłam to. Wygląda to chyba milion razy lepiej, tak sądzę. Chociaż było bardzo, bardzo ciężko. Dobra, teraz musimy, widzowie, tylko i wyłącznie w sumie do, do, dorysować, w sensie dorysować, dobudować w sumie tył. Więc nie będzie to aż takie trudne, wydaje mi się, ponieważ i tak zrobimy chyba coś w tym stylu, że tutaj, żeby to były włosy, nie? Wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że to nie będzie wyglądać aż tak tragicznie, jak e, wyglądało to przed chwilą. To było naprawdę straszne, widzowie. Przepraszam, że to zrobiłam. Ja nie chciałam, okej? Obiecuję wam, że to było totalnie przypadkowo. Dobra, widzowie. E, więc tak, no budujemy, widzowie, dalej. No co tutaj wam mogę powiedzieć? Idzie nam naprawdę zatrważająco wspaniale. Mam nadzieję, że oczywiście... E, że oczywiście co? Że... No, że Herobrine'owi się spodoba, no i wypuści nas jak najszybciej z tego, kurde, głupiego więzienia. Bardzo bym chciała opuścić ten teren, więc mam nadzieję, że to się uda. Eee, i, i tyle, no, oby, oby faktycznie wszystko było, widzowie, git. Prawie skończyliśmy, jeszcze tylko troszkę nam w zasadzie zostało. Okej, okej, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, pięknie. Ej, serio, szczerze powiedziawszy, nam to bardzo sprawnie poszło, kurde, widzę, że tutaj zaczyna się martwić o jedną rzecz, ponieważ nie mam wy... Nie, nie starczy mi tego. No, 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 no i co teraz, widzowie, mam zrobić? Nie mam pojęcia! Ale dobra, mam nadzieję, że on to po prostu zrozumie i on szczai, że tam mają być bloczki. Jakoś mu tam dam znać, że zabrakło trochę gościu tutaj wszystkiego, ale wygląda to chyba w miarę dobrze, przynajmniej tak mi się wydaje. Ehm, co robimy dalej? No, zostało nam bardzo dużo w sumie stone'u i tak dalej, więc możemy tego e, zrobić z tego, to zrobić to po prostu tak, jak ja chciałam, e, czyli naokoło dać schodki, no i zobaczymy, widzowie, co na to Herobrine. W ogóle nie... Jezu, prawie spadam do lawy, ja cię kręcę, jakbym zamarła z tymi wszystkimi rzeczami. Oj, byłoby bardzo ciężko, widzowie, tak myślę. Dobra, widzę, że zepsułam oczywiście, mega bardzo zepsułam, no ale dobra. Z tyłu tego nie będę stawiać, ważne, żeby było z przodu, bo nie mamy niestety zbyt dużo surowców. No cóż, tyle zostało mi przydzielone, więc co mam zrobić? No, moja wina, że to jest takie brzydkie? Nie. Trzeba było mi dać więcej surowców, to by było ładniejsze, widzowie. Także to jest wina samego w sobie Herobrine'a. Ehm, także dobra, lecimy, lecimy. Jeszcze tylko troszeczkę schodków i mamy gotowe wszystko, także zobaczymy, e, jak to będzie się ostatecznie prezentowało. No niestety do końca się nie udało tego zrobić, ale widzowie, nieważne, możemy tutaj dać idealnie bloki złota. Skoro dał te bloki złota, no to niech będzie. Na pewno chciał je tutaj umieścić w swojej, swoim pięknym dziele. Okej, widzowie, myślę, że oficjalnie zakończyłam budowlę tego pomnika. Tutaj dodałam dodatkowo y, bloki złota, z tyłu to wygląda w ten sposób, tutaj niestety brakło mi troszeczkę, więc, więc tego nie ma, no ale wydaje mi się, że ogólnie rzecz biorąc jest w miarę e, dobrze. No i nie wiem, co mam teraz zrobić, szczerze powiedziawszy.
Ej, nikt nie wbił na serwer. Zadanie drugie, uciekaj. Okej, ale jak? Yy, dobra, mamy dużo widzowie yy, tego. Dobra, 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 dobra. Spokojnie, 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 spokojnie. Eee, więc tak, widzowie. Eee, jak to się w ogóle stało? W sensie przeraża mnie fakt, że ja byłam przez cały czas na serwerze i przysięgam wam, że nawet jak były cięcia czy coś i tak dalej, wiecie o co chodzi, w którą stronę to było, chyba gdzieś tutaj. E, więc jakby nawet jak były tutaj, kurde, nie mogę się skupić, nawet jak były cięcia, widzowie, to mimo wszystko, e, mimo, mimo wszystko ja no nie widziałam, żeby ktokolwiek wchodził na serwer. A tutaj jakaś w ogóle normalnie tabliczka była. Dobra, widzowie, teraz musimy się skupić. E, strasznie dziwne. Herobrine ma bardzo dużo dziwnych mocy i bardzo mi się to nie podoba. Boję się, że to jest jakaś podpucha i tak naprawdę to nie ucieknę i zaraz zostanę, że tak powiem, e, zabita, zrzucona do lawy czy coś. Jak to się, kurde, jak, jaki stres. Ej, widzowie, przysięgam, ja jestem taka zestresowana. Taki mam, tak mi bije serce, boję się, że mi się to nie uda. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że no, że to jest niemożliwe, że on mi na pewno tak po prostu nie pozwoli widzowie stąd uciec. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, udało się, udało się, szybko. Jestem cały czas na sama na serwerze i to jest niemożliwe, przysięgam, to jest po prostu niemożliwe. Dobra, uderzamy w drzwi. Nice, nice. A po co mi to w ogóle? Czemu ja to tak robię? Bez sensu, widzowie. Wracamy po prostu, uciekamy. Mam to w dupie w ogóle totalnie, <laughs> jeżeli chodzi o te drzwi. Bierzemy, mamy jeszcze lepszy pomysł, widzowie. Bierzemy tutaj, patrzcie, siup, siup, siup. No i ekstra, no i kurde, trzeba tak od razu. Dobra, widzowie, lecimy do góry. Teraz musimy uważać i to bardzo, bardzo uważać pod nogi, ponieważ nie możemy powtórzyć tego, o co zrobiliśmy w ostatnim odcinku. Czyli nie ma żadnych... Jezus, jak się wystraszyłam, kurde, myślałam, że to jest Herobrine, przysięgam, głupia magma. Jak patrzę się, to nagle coś na mnie idzie, w ogóle jakieś magmisko, nie wiem, to było mega, mega, mega straszne. Dobra, teraz musimy uważać. Jest dzień na całe szczęście. Nie ma tutaj żadnej płytki, tutaj też nie. Udało się, widzowie. Wychodzimy stąd, wychodzimy stąd, widzowie, spadamy, tak, udało się. Ja pierniczę, widzowie. Ojeju, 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 ojeju. Udało się, jestem aż po prostu w wielkim szoku. Czy my naprawdę uciekliśmy, widzowie, z okropnego domu Herobrine'a? Byliśmy więzieni naprawdę bardzo długo w tej piwnicy. Jestem aż w szoku, że to się udało. Ja cię kręcę. O, zielona trawa, moja kochana, niebo, słońce, widzowie, jak ja się cieszę. Nie dość, że zdałam sesję, to jeszcze, widzowie, uciekliśmy z tej potwornej piwnicy. Ej, na pewno, nie, ja nie wierzę w to, ja w to nie wierzę. W sumie się tutaj, co jak mi się to śni? Ja nie wiem, widzowie, ja nie wiem, boję się, że to jest sen, boję się, że to jest jakaś podpucha, że zaraz zostanę przeteleportowana z powrotem do tego domu. Sama nie wiem, widzowie. Mam nadzieję, że oczywiście tak się nie wydarzy, ale chyba nie, chyba, chyba wszystko wygląda na to, że jesteśmy bezpieczni, widzowie. W miarę, mniej więcej bezpieczni.
Nikt nas nie śledzi, nikogo nie ma. Jest tutaj wszystko tak jak było. Ja pierniczę, dobra widzowie, uciekamy, uciekamy szybko, szybko. Dobra, trochę tak naokoło jakoś dziwnie poszłam. Eee, w sumie dziwnie, dobra, nie no, no całkiem normalnie, dobra, spadamy po prostu widzowie stąd, kurde, tu jest jeszcze ten dom walony Herobrine, mam nadzieję, że on tam nie siedzi, no ale nie ma go na serwerze, ja tego nie rozumiem, jak to w ogóle działa, jak on działa. Denerwuje mnie to niesamowicie, dobra, yy, będziemy trochę pospadamy, ale i tak to jest nieistotne, dlatego że mamy złotą zbroję od niego i fajnie byłoby umrzeć i w ogóle ma, muszę koniecznie sobie łóżko zaznaczyć i kliknąć, żeby zrespić się następnym razem w tym, wiecie o co chodzi. Zrespić się następnym razem w łóżku. Eee, jak? Jak to się stało, że to tu jest?